Witaj, Alina Witwitzka tu. Ja w Szwecji mam Noc Kultury. Na pewno w Polsce macie coś takiego, bo to przecież na całym świecie jest znane. I ja po prostu będę miała wystawę dwudziestego ósmego października tutaj w Göteborgu, w moim centrum twórczości, w galerii, wystawę o różnych technikach malarskich. Ponieważ ja używam różnych technik malarskich, mam też tych kursy, chociaż akryl jest moją główną, główną techniką, to po prostu chciałam Ci powiedzieć, opowiedzieć, co nagrałam tam, bo oglądajcie sobie te filmy po szwedzku, ale nie rozumiecie. W każdym razie ja dostaję informację, że a jak fajnie popatrzyć, ale żebym zrozumiał. Także dlatego to nagrywam, żeby mieć po prostu, no nie czyste sumienie, tylko żeby się dzielić z Wami <laughs> moją produkcją i moją miłością do sztuki. Mianowicie ja używam różnych technik i tutaj wisi jedna bardzo ciekawa technika. Już nie zdejmę tego obrazu, tylko widzisz tak. Ja specjalnie go tak ustawiłam, żeby nie odbijało się lampa, która się świeci tam, żeby przynajmniej było wyraźnie. I założyłam szalik zielony, żeby <laughs> rozróżnić szwedzki język od polskiego, bo to zawsze jest różnica. Także chciałam powiedzieć właśnie o akwareli. To jest technika mieszana i akwareli, gdzie te białe linie mam, które malowa-, malowałam tłustą pastelą i potem nałożyłam to akwarelkę i akwarelka odrzuciła tą tłustą pastelę. Bo, i wtedy jest bardzo fajny efekt, taki nieoczekiwany. Podstawą w różnych te-, mieszanych technikach jest jedna zasada. Nie można, malo-, maluje się, zaraz, żebym ja to ładnie przetłumaczyła, maluje się tłuste na chude. <laughs> Czyli jak dajesz oliwę do wody, to ona zawsze wypłynie, prawda? Czyli oliwa musi być na czymś suchym. Akry-, na akrylu musi być oliwa i właśnie tutaj zmieniłam tą technikę, zmieniłam tą zabawę, że dałam najpierw tłuste i dałam potem chude, czyli akwarelę, bo gumi arabicum nie jest tłusta, o ile ja wiem. I po prostu to był taki efekt. Ciekawa rzecz i daje to specjalne techniki. Ja wiem, jak ja byłam na Akademii Sztuk Pięknych, jak były błędy, coś nam mówili, to myśmy specjalnie eksperymentowali, jakie to jest, um, jaki to masz, dostanie efekt. Więc właśnie, zakazany owoc lepiej smakuje, prawda? <laughs> No, w każdym razie drugą technikę chciałam pokazać tutaj.
Zaraz podniosę to, właśnie to jest, wszystkie te wiesz, obrazy muszą być opakowane, ramowane za szkłem. Czekaj, żeby to się nie oświetliło. No, to jest tempera. Technika tempery jest stara, od szesnastego bodajże wieku, gdzie się miesza ją z jajkiem, z, z żółtkiem i ze destylowaną wodą. W każdym razie to jest bardzo fajna technika i na tym można bardzo fajne efekty dostać. Zobacz, jak ładnie zbudowana właśnie tutaj ta powierzchnia między nimi, no i jak skórę można budować. To jest bardzo fajna zabawa właśnie, kiedy się maluje. Zobacz, jakie włosy wychodzą. Bardzo fajnie, nie? Oj, ta lampa przychodzi tutaj. W każdym razie to, tę technikę bardzo lubię. Ona jest tak dosyć złożona, bo właściwie nie można malować, można malować wiele warstw, ale być trzeba bardzo delikatnie to robić. No i musi być oprawione właśnie za szkłem. Tą, tą, tą akwarelkę, tą, tą temperę malowałam na specjalnym takim panu, Boże, nie znam polskiego słowa, na, gdzie było pokrywane cynkową masą i ona leżała od osiemdziesiątego piątego roku, <laughs> bo, bo to zrobiłam na akademii i teraz właśnie to zużyłam. Także to jest taka fajna zabawa, co mnie bardzo cieszy. Nareszcie odkładam ten obraz i pokażę jeszcze jeden obraz, który tutaj mam. To jest technika, technika, którą używam, jest techniką akrylu. Akryl jest z lat czterdziestych, technika tysiąc dziewięćset czterdzieści i to jest plastik. Można akryl mieć na paznokciach, akrylem się maluje ściany i właśnie to jest ten środek wiążący, jest właśnie, jak to się mówi, nienaturalny, to jest właśnie chemicznie spowodowany. I tutaj jest typowe moje malowanie intuicyjne, gdzie właśnie masz różne warstwy namalowane, także to znacie, którzy znacie moją sztukę. Natomiast ty, który pierwszy raz oglądasz, to właśnie ona będzie, ona tak wygląda. Ja zapraszam ludzi do mojej galerii, żeby obejrzeć większe obrazy. To jest malutkie, ja go malowałam dla na Smögen, jak miałam wystawę tam. Nie sprzedałam go, także jest dalej u mnie. No, to tyle na razie o tych technikach po polsku. Także ym, jak mieszkasz w Szwecji, to jesteś zaproszony dwudziestego ósmego października od między piątą wieczorem a dziesiątą. Ta Noc Kultury jest bardzo kochana przeze mnie i przez wielu göteborianinów, o, którzy naprawdę korzystają z tego i taka radość jest, tyle jest miłości w tej właśnie wędrówce po różnych galeriach, że ja zawsze bardzo, bardzo lubię to brać w tym udział. Nawet jak była korona, oni zrobili jeden rok i ja w tym brałam udział. No, w każdym razie yy, tyle. No i do zobaczenia na internecie, o ile nie fizycznie. To trzymaj się, pa!